Największa inteligencja, która wyraża się poprzez twoje serce, z którym twoje serce ma kontakt, jeżeli ona przejmie stery twojego życia, to twoje życie musi ulec diametralnej zmianie. Nie może być inaczej. To, jak w tej chwili żyjemy, jak również żyję ja, chociaż czy tak bardziej w większym stopniu żyłem do pewnego okresu, to było funkcjonowanie na zasadzie tego, w jaki sposób mogę zadowolić siebie, jak sprawić sobie przyjemność. To, co podpowiadał mi mój mózg, moje wyobrażenia o świecie, to stanowiło jakby podstawę podejmowania decyzji. I tak jest w większości przypadków ludzi. To, co wiemy, determinuje nasze wybory. Rzadko bywa, żebyśmy się kierowali sercem. Czasami, kiedy już naprawdę nie wiemy, co zrobić, to wtedy <laughs> właściwie używamy tego serca. Ale skorzystajmy z tego narzędzia w bardziej uniwersalny sposób. Żeby zacząć pracować ze swoim sercem i wykorzystywać jego wielki, ogromny, niewyczerpany potencjał, trzeba dokonać czegoś takiego, jak rozliczenie ze swoją przeszłością, ze swoim życiem i ze swoimi wyborami. Jeżeli cofniesz się wstecz, możesz nawet wziąć kartkę papieru i zapisać sobie rzeczy, które uważasz, że były w twoim życiu nieudane. Szkoda na przykład, że wydarzyło się to lub to, a szkoda, że coś nie poszło inaczej. Najpierw zapisz sobie te najważniejsze, bo każda rzecz, która jest przez ciebie niezaakceptowana, a jeżeli mówisz, że szkoda, że coś się wydarzyło lub się nie wydarzyło, to znaczy się, że jakby nie akceptujesz tej sytuacji, która w tym czasie była. Więc nie ma w tobie akceptacji tego, co było, ponieważ twoje ego mówi ci tak, no mogło być inaczej, mogło być lepiej, gdybyś wtedy wykonał tak i tak, albo gdyby ktoś inaczej zadziałał, albo jakaś inna sytuacja losowa by się wydarzyła. Ego będzie wiecznie niezadowolone. <laughs> Nawet kiedy spełnisz jego wszystkie marzenia, za chwileczkę znajdzie nowy powód, do którego będziesz dążyć. Ponieważ tak jest ego zaprogramowane i takie jest jego znaczenie, działanie, to też trzeba zaakceptować, że ego funkcjonuje w ten sposób. Jeżeli wybaczysz sobie te rzeczy, które wcześniej wydawałyby się nie do zaakceptowania. No na przykład w jakiejś sytuacji w związkach, jakiś związek na przykład był nieudany, no i coś się rozpadło i myślisz sobie, kurczę, kilka lat życia poszło w piach. Okazuje się, że pomimo tego, że ten związek na przykład się rozpadł, to wiele rzeczy w tobie dobrych pozostało. Wiele rzeczy się nauczyłeś. To była taka szkoła, którą trzeba było przejść. To tak, jak idziesz naprzód, wchodzisz do lasu, wdepniesz w kałużę, masz zbłocony i cały mokry jeden but. No drugi raz wiesz, żeby ominąć miejsce, które wygląda na małą kałużę, ale jednocześnie może być bardzo głębokie. I takie sytuacje są szkołą dla ciebie, żeby tego wszystkiego się nauczyć. Jeżeli to zrozumiesz i pojmiesz to, to wówczas jesteś w stanie zaakceptować swoją przeszłość. Zaakceptowanie właśnie swojej przeszłości to jest taki klucz do tego, aby pójść za głosem serca, intuicji, tej mądrości. Jeżeli jechałeś samochodem, coś się stało na przykład na drodze, była jakaś kolizja, wypadek, no, coś mogło się stać w twoim życiu takiego, co sprawiło, że uważasz się za osobę bardzo poszkodowaną. Na przykład jesteś na wózku inwalidzkim. Nie możesz z niego wstać i myślisz sobie, dlaczego los mnie ukarał? Czy to jakaś karma? O co właściwie chodzi? Twoje ego ciągle będzie ci powtarzać, że jest niesprawiedliwość, dlaczego ty jesteś na wózku na przykład, a inni ludzie nie. Mogą wiele rzeczy osiągnąć, a ty jesteś przywiązany do tego. Jeżeli zaakceptujesz tą sytuację pod tym kątem, że widocznie był jakiś plan, którego ty nie znasz, bo nie musisz. Największa inteligencja wszechświata zna ten plan. Chciała ci coś pokazać i czegoś się nauczyć. Chciała, żebyś spojrzał na świat z innej perspektywy, z innego poziomu, widzisz zupełnie inaczej. Prawdopodobnie to było potrzebne dla ciebie, żeby coś dostrzec. Dlatego nie ma sensu walczyć z tym, co już było i co się wydarzyło. Odnajdź w tym wszystkim rzeczy dla ciebie dobre, te sytuacje budujące. Oczywiście może być tak, że nie czujesz się teraz dobrze ze sobą, w swojej skórze, ale to tylko dlatego, że ciągle jesteś w tej skórze przekonań ego, w tych wizerunkach ego, w tych fotografiach, które ego tobie robi i dostrzegasz jakąś swoją ułomność w tym i jakiś brak, jakieś niespełnienie. I może teraz nie masz szczęśliwego życia z poziomu widoczności twojego ego, bo na przykład nie masz dużego majątku, nie wiem, masz jakieś problemy z różnymi sprawami, które są niezamknięte i wciąż się dręczą.
Jeżeli poddasz się temu, aby serce rozwiązało twoje problemy, to one wszystkie zostaną rozwiązane. Bez wyjątku. Wszystkie twoje problemy zostaną rozwiązane, wystarczy tylko pójść za tym głosem serca i pozwolić się mu ujawnić. Na przykład nie lubisz brukselki i sałaty i wszystkich zielonych rzeczy. Twierdzisz, że to nie jest dla ciebie jedzenie, to jest ohyda, po prostu wymiotujesz tym. Teraz podejmujesz taką próbę, bo serce ci podpowiada, zjedz trochę zieleniny, to może być dla ciebie zdrowe. Więc co? Myślisz sobie, no pójdę za tym głosem serca. Idziesz do sklepu, kupujesz mnóstwo zielonych rzeczy, zjadasz to wszystko. Po czym okazuje się, że no, udało się jakoś zjeść, nie zwymiotowałeś. Jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty. Nawet okazuje się, że całkiem dobrze się czujesz. Dostajesz nowej energii, że coś jest okej. Dla twojego ego to taki naoczny dowód tego, że ono może się troszeczkę zwolnić i poddać czemuś innemu. Ego pomyśli sobie tak, no tak, ja nie zdecydowałem w tej sprawie, tylko on pokierował się głosem serca. Ale w sumie wyszło mu to na zdrowie, jego ciało czuje się lepiej, więc okej, no patrzmy, co się będzie dalej działo. Ego można nauczyć. Ego można przyzwyczaić do tego, żeby akceptowało również głos serca. Trzeba troszeczkę <laughs> podejść do ego, żeby ono czuło, że te zmiany, które idą, są dobre. Wtedy nie będzie sabotowało twojego serca, nie będziesz mieć takiego głosu nie ze strony ego. Za każdym razem, kiedy wybór serca okaże się dla ciebie słuszny, twoje ego jest uczone i otrzymuje nowy program. Na zasadzie, no, to serce jednak w sumie dobrze podpowiada. I przekonuj to ego. Ciągle. Niech ten proces trwa nieustannie. W każdej chwili twojego życia staraj się to jakoś przeciskać. I poddawaj się coraz bardziej działaniu i takiemu, które będzie dyktowane poprzez tą najwyższą inteligencję. To musi przynieść dobry skutek. Twoje ego zacznie wtedy też się przekonywać do tego i wtedy diametralnie zacznie zmieniać się twoje życie. Nagle zacznie się okazywać, Że właściwie to ty nie jesteś taki nieszczęśliwy. Jeżeli zaakceptujesz wszystko, co wcześniej było jakby dla ciebie nieakceptowalne, wszystkie te trudne momenty, musisz koniecznie wszystkie momenty w swoim życiu zaakceptować. Wszystkie. Nawet te najbardziej traumatyczne. Wróć do nich, odnajdź w nich to, co mogło być w jakiś sposób dla ciebie inspirujące. Nawet największe krzywdy, które ktokolwiek mógł ci wyrządzić. Ważne, żeby te wszystkie krzywdy zrozumieć, dlaczego one powstały, przyjąć je i znaleźć jeszcze w nich tą szkołę dla siebie, tą trudną szkołę życia, ten survival. Wpadasz do błota po to, żeby po raz następny nie wpaść. To są te momenty. Niektóre mogą być bardzo ciężkie. Zdaję sobie z tego sprawę. Czyjaś śmierć, utrata kogoś bliskiego, odejście kogoś bliskiego, kalectwo, różne takie rzeczy, które są bardzo ciężkie, utrata zupełnie majątku, wszystkiego, swojej tożsamości, utrata swojego dobrego imienia. Wiele rzeczy dzieje się po coś. Wróć do wszystkich tych rzeczy. Wróć do nich i po prostu je zaakceptuj. Dlatego, że one się wydarzyły, ponieważ serce tak doprowadziło do tych wszystkich wydarzeń. Znaczy wcześniej to oczywiście ego twoje prowadziło, ale ego prowadzi cię też. Nie jest tak zupełnie, że jesteś odłączony totalnie od tego twojego serca. Bo zawsze są te dwa głosy. Ale prędzej czy później i tak pójdziesz tą ścieżką, która ma dla ciebie wyznaczone serce. Chociaż ego będzie przeszkadzało. Te rzeczy, które się wydarzyły, którymi kierowało twoje ego i doprowadziło cię do tego wszystkiego, to dlatego to ego kierowało, ponieważ serce pozwoliło temu ego, niech ci pokaże, proszę, serce mówi, niech ci ego pokaże, na co je stać. Ty idziesz za głosem ego i proszę, bach, wpadasz w kałużę z błota. I teraz czy wyciągniesz z tego wniosek? Aha, no prowadził mnie mój rozum i wpadłem w kałużę. Właśnie chodzi o to. Serce pokazuje ci, wybieraj więcej drogi swojego wnętrza. Jeżeli to zrozumiesz i zaakceptujesz te wszystkie trudne chwile, bo te piękne to nie jest <laughs> problem, ale te trudne, te najtrudniejsze, te często straszliwe i te, które wywarły na tobie taki ogromny wpływ i wielką skazę w twoim życiu. Jeżeli jest skaza w twoim życiu, to ją odnajdź. Spróbuj ją wyczyścić.
Jeżeli to jest rysa na lustrze, to możesz ją zetrzeć. Jeżeli to jest skaza, której się już nie da usunąć, bo jest tak głęboko wryta, to spójrz na to lustro, jak <laughs> na przykład na obraz Maryi Częstochowskiej, która ma też szramy, prawda? One pozostały tam te szramy, żeby coś pokazać. Na twoim lustrze mogą być też rysy, żeby ci coś pokazać. Pamiętasz o tym? Okej, to było, ale zaakceptowujesz to, że to się stało, ponieważ to miało cię czegoś nauczyć. Jeżeli odwrócisz jakby ten proces działania, to wtedy okaże się, że zmienia się też twoje życie. Ono idzie w innym kierunku. To się pewno nie stanie tak z dnia na dzień. Chociaż może się stać, jeżeli głęboko to poprowadzisz, ale pozwól wejść w ten proces sobie, jeżeli tego potrzebujesz. Jeżeli ci jest okej, jest ci świetnie, no to po co? To niczego nie zmieniaj, po prostu bądź tak, jak jesteś. Ale jeżeli szukasz jakiejś innej drogi, czegoś ci potrzeba, jakiejś wskazówki, to oto właśnie ona jest. Możesz z niej skorzystać, jeżeli jest ci to potrzebne, jeżeli tego pragniesz. Niczego nie możesz żałować z swojej przeszłości. Nigdy nie mów, że czegoś szkoda, że się coś wydarzyło lub że się nie wydarzyło. Nigdy nie myśl sobie, że ty czemuś zawiniłeś, bądź jakaś inna osoba zawiniła, czy cię skrzywdziła. Nie. Wszystko idzie swoją drogą właściwą, tak jak ma być. Jeżeli mówię, żeby coś akceptować i poddawać się, to jednocześnie nie znaczy to, <laughs> że poddajesz się jakby totalnie wszystkiemu. No. Na przykład ktoś ukradnie mi samochód, a ja powiem, no ukradli mi samochód, okej, akceptuję to, nie mam samochodu, kupię sobie nowy. To też nie o to chodzi. No. Poszukaj tego samochodu. Może dlatego ktoś go ukradł, żebyś podjął poszukiwania. Może jak go odnajdziesz, to odnajdziesz też siebie. Pozwól, żeby serce kierowało. Poddaj się temu kierowaniu. I zacznij od tego, żeby ustabilizować swoją przeszłość i się z nią pogodzić. W każdym stopniu. Niech nie pozostanie w twojej przeszłości nic, co mogłoby ci zakłócać. Wszystkie takie rzeczy, których nie akceptujesz, wszystkie traumy trzymają cię w takiej niskiej wibracji, jakby w takim błocie, z którego nie możesz się wydostać. Jeżeli oczyścisz się z tego błota, wypłyniesz na powierzchnię i będziesz chodzić po wodzie, idąc w stronę słońca. I tego ci życzę. Dziękuję.
Czas już na to teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie.